Ja zamykam oczy, trzymam kciuki. I co? Czy ja tu mogę wrzucić landscape nasz? Nie no, świetnie wrzuciło, powiem wam. Szczególnie ten tutaj T-Rex, Tyrannosaur Rex. Cześć Prozuraki, z tej strony Prozure. Dzisiaj robimy powrót do starej serii, czyli do testowania w aplikacji gaugan od Nvidia. I dzisiaj będziemy robić coś innego, ponieważ wiem, że cały czas aktualizują tę apkę. To nie jest materiał sponsorowany, szkoda Nvidia, aczkolwiek come on. Lecimy z malowaniem obrazów Boba Rossa. Mam nadzieję, że kojarzycie tego sławnego malarza, artystę i ikonę, jeżeli chodzi o malarstwo, mam wrażenie. Nie wiem, czy kojarzycie jego program Joy of Painting, jego małe słodkie drzewka i to, że nie ma porażek, są tylko małe, słodkie czy tam skromne pomyłki. Słuchajcie, dzisiaj namalujemy dwa obrazy od Boba Rossa i zobaczymy, czy sobie poradzi w ogóle gaugan z tym tematem. Ja co jakiś czas wracam do tego programu. Wiem, że chcecie go sporo, chcecie go często, chcecie dużo odcinków z tego programu, bo interesuje was to, jak sztuczna inteligencja właściwie radzi sobie z malowaniem różnych rzeczy, co niektóre programy pokazały już od wujka Google, że nie za dobrze im to wychodzi. Tak, lekko mówiąc. Nowych zapraszam do zasubskrybowania kanału, zostawienia łapki w górę, żeby film rozrósł się. Jeżeli chcecie więcej tych odcinków, dawajcie łapki w górę i cóż, ja lecę z malowaniem, a wy standardowo jak w każdej innej serii na tym kanale piszcie, co mogę w następnym odcinku z Gaugana namalować. Lecimy! Słuchajcie, jesteśmy w Nvidia gaugan Beta, jak widzicie dalej jest to beta, ale mam nadzieję, że oni coś tam pracują, chociaż od jakiegoś czasu już nie było aktualizacji. Dla tych, którzy są tutaj nowi, było kilka odcinków z tej serii, ja chyba nie mam playlisty, ale jak chcecie więcej tego zobaczyć później, jak wam się spodoba, to wpiszcie sobie u mnie na kanale albo w YouTubie grafik versus sztuczna inteligencja, to wam na pewno to pokażę. A teraz już wam tłumaczę, o co chodzi. Zobaczcie, mamy sobie grafikę, klikamy strzałkę i Nvidia magicznym trafem, nasza karta graficzna generuje nam obraz. I myślicie sobie, no jest to proste, nie? Ale macie różne filtry. Ona pobiera wtedy photobashem z różnych zdjęć, z różnych tekstur, z różnych grafik, z różnych jakby źródeł obrazu. Tworzy nam kompletnie nową rzecz. I dzisiaj zajmiemy się spróbowaniem odwzorowania obrazu od Boba Rossa. Jeżeli sami chcecie spróbować, pamiętajcie, żeby zjechać sobie na dół, zaznaczyć tego boksa, ponieważ tam macie cały zbiór zasad, reguł i tak dalej. Tego boksa musicie zaznaczyć, żeby wam to w ogóle działało. Słuchajcie, pierwszy obraz, jaki dzisiaj odwzorujemy, jest pyk, czyli Joy of Painting. Była to chyba jedynka, mam wrażenie, że on tym zaczynał. Ja mam oczywiście na telefonie zrobione zdjęcie tego obrazu, żebym wiedział, o co tutaj mniej więcej chodzi i cóż, no postaramy się to zrobić. Będzie to na polu kwadratu, więc lecimy. Nie mam poradnika od Boba Rossa, nie mam nic w tle, co mi leci, po prostu będę starał się odwzorować to na wgląd i tyle. No i cóż, zacznijmy. Weźmy sobie na początek na pewno landscape. Clouds, tak, tam jest trochę cloudów, więc zróbmy to. Dobra, mamy nawet dobry pędzel, więc lecimy tak, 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 tak. Tu tych chmur on ma akurat dużo. Nie wiem, co za strzałka była, nie wiem, czy to widzieliście, lol. Tych chmur on tu ma dużo, więc lecimy z tymi chmurami. Cyk, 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 dobrze. Jest git. Ja używam tabletu, ale możecie to równie dobrze robić myszką, bo tutaj nie ma nacisku, nie ma nic takiego. Jedyne co jest, to jest rozmiar pędzla, który możecie zmienić tutaj. O nie, mój tablet pewnie wykrywa jako Kurczę, nie wiem, czy to widzieliście. Wiecie co, ja będę używał myszki, bo nie chcę sobie zepsuć nagrania. Mój tablet wykrywa jako <laughs> tablet taki dotykowy. Pewnie coś się znowu schrzaniło ze sterownikami. Nie chcę nawet w to wnikać. Dobra, robię to wszystko myszką, bez paniki. Ja nawet jeszcze odsunę ten tablet, żeby mnie nie kusiło. Cyk. Tu jest dosyć szpiczasta ta góra, więc zróbmy to. Cyk, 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 cyk. Tutaj też tak odstająca i tu schodzi. Teraz tak, możemy mountain wziąć i zamalować to. I musimy pamiętać, żeby każdy piksel był zamalowany. Dlaczego? Bo na poprzednich odcinkach o tym nie myślałem aż tak mocno i mieliśmy potem nie lada problemy. Wiem też, że Gaugan ma straszne problemy, jeżeli chodzi o robienie drzew. To chciałem powiedzieć. Jeżeli chodzi o robienie drzew, to jest tragedia. Tree. Nawalmy tutaj najpierw tych małych drzew. Boję się, że jak dodam te duże drzewa, to nam się wszystko zleje i się niestety może wyrąbać nam cały obraz, ponieważ już nie raz nam się tak robiło, niestety. Dobra, najpierw zagrajmy to safe. Teraz chcę mieć grass. Czy to jest trawa? No powiedzmy, że tu będzie trawa, tak po bokach, bo tam po środku jest jakaś droga, nie? Dodałbym tu też troszkę sanda, ale boję się, że nam się to wystra i zrobi nam tutaj plażę, ponieważ ten program łapie tekstury. Jeżeli wychwyci na 100 obrazach 90 z morzem i na 90 będzie piasek, co jest logiczne, to może nam zesrać cały obraz, więc na razie to zostawmy, ok? I wiecie co? Wiem, że dla was się to teraz może wydawać totalnie z dupy, to co ja tutaj robię, nie? Dlatego zaraz chcę wam pokazać, że to ma sens. Plant, chcę, żeby tak trochę, wiecie, chociaż tę drogę odkształcić. I dobra, teraz pokazuję wam magię tego programu w ogóle, nie? Wygenerujmy to. Zobaczmy, czy to jakkolwiek będzie przypominało. Jeżeli znajdziemy coś w miarę podobnego i program nie zeświruje, to będziemy się mogli pobawić tymi drzewami. Więc ja klikam, trzymam kciuki i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Okej, no nie jest to Bob Ross, ale nie jest źle. Poczekajcie. Poczekajcie, nie jest wcale źle. Jakbym tutaj dodał trochę śniegu na tych górach, patrzcie, patrzcie na to. Co nie troszkę, tylko na rantach i powinien program wychwycić, że to mają być góry śnieżne, lodowe, takie zamrożone. No kurde, trochę przegięliśmy chyba, więc trzeba to teraz odkręcić. To jest to, że Gaugan im więcej razy renderujecie, tym bardziej on świruje i to jest to niestety wada tego programu. No nic z tym nie zrobimy. To jest jedna, kurczę, z nielicznych wad tego programu, ale zobaczymy, czy jeszcze da się to odkręcić. Okej, powiedzmy, że mamy śnieżne góry. No nie jest to cud natury, ale jest powiedzmy, że git. Jest to troszkę lepsze. Czy jakimś innym filtrem możemy to machnąć? Dobra, o, to już bardziej przypomina to, co faktycznie jest u Boba Rossa. Dobra, dobra, dobra. Mamy jeszcze nadzieję, ja się nie poddaję, szukajmy dalej. Nie, to już jest za dużo. Chciałbym jeszcze ten taki delikatny róż za tą górą uzyskać, ale ciężko. No to jest chyba najbardziej, to chyba najbardziej odpowiada temu, co jest faktycznie u Boba, nie? I boję się bardzo tych drzew na pierwszym planie. Naprawdę się boję tych drzew na pierwszym planie. Dobra, no powiedzmy, że to wygląda jak drzewo, nie? No, <laughs> Gaugan, proszę cię. Współpracuj! Pokaż się od tej dobrej strony. Dobra, no powiedzmy, że jest git. Te drzewa stamtąd musielibyśmy wywalić, nie? Bo zobaczcie, co się teraz stanie. Jeżeli dodam tutaj drzewo, chyba że program naprawdę nagle zyska w moich oczach, ale obawiam się, że dodam to i będzie tu koniec naszej przygody, nie? W sensie, ja życzę temu programowi jak najlepiej, ale ostatnio to robiliśmy i była totalna tragedia, nie? Jeżeli o to chodzi. No dobra, ja myślę, że to bym musiał zamienić z tyłu, więc zrobimy ground. Wtedy to ma jakiekolwiek szanse zaistnienia. Bo gdyby to nam się zlało z tym, to byśmy mieli taki pasek drzewa, nie? Zobaczmy, Ja nie wnikam, może nagle Gaugan dostał nowe życie i ogarnie? Poczekajcie! To z prawej wygląda nie O, to z prawej wygląda wcale nie najgorzej. Wcale nie najgorzej. Tu dodajmy więcej tego drzewa. Dawaj, dawaj, dawaj. A to daje radę. No proszę państwa, zobaczcie na to, mamy drzewa. No nie są takie piękne jak tam, ale mamy drzewa. Dobra, powiedzmy, no okej. Mała improwizacja, ale działa, nie? Tam dodajmy też krzaka trochę, cyk, żeby te góry były takie, wiecie, niezlane. W porządku. Ile tu jest improwizowania z tym kurczę programem, to jest niemożliwe. No jest to moja trochę inna wersja tego, nie? Dodałbym roada, wiem, że pewnie krzyczycie, żeby dodać tutaj drogę, ale road jest tutaj brany pod uwagę jako ulica, jako beton. Dobra, to jest nawet, nawet git. Widzę podobieństwo, albo macie wiosnę, albo macie zimę, nie? I zobaczcie, jak dodam tu trochę śniegu, cyk. Dokładnie o tym mówię, tylko że to widzicie, jak to bardzo przesadza, więc dalej Gaugan trochę leży z tym wszystkim, a szkoda. Ja bym polosował trochę, porandomizował troszkę, bo możemy znaleźć coś, co tutaj będzie naprawdę podobne. Taka jest magia tego programu, nie? Im więcej renderujecie, tym jest gorzej, ale finalnie ostatnio doszliśmy do tego, że obraz... Boże, czy to był Picassa, czy to był Van Gogha? Nie mam pojęcia, czyj to był obraz, ale odwzorowaliśmy praktycznie jeden do jednego. Co więcej, on miał perspektywę jeszcze, to jest w ogóle jakieś chore, nie? Dobra, niestety, jak widzicie, jest ciężko. Dobra, możemy zrobić jakiś, kurczę, miszmasz tutaj, więc na koniec jeszcze tylko, że dodajmy trochę kwiatów na ziemię. Zróbmy, zobaczmy, co wygeneruje i lecimy z drugim obrazem, bo no zobaczcie, jak pięknie! No i to ja rozumiem. Im więcej kolorów, tym jest po prostu śliczniej. Ja mam takie coś, żebym się bawił tym i bawił. Zobaczcie, teraz możemy przerobić ten obraz na nasz. Dany river tutaj. Troszkę, troszkę, jak to się nazywa? Fog to jest mgły. Teraz powinien być obraz, może nie bobrosowski, ale nasz. I zobaczcie, to jest... To pokazuje, że ten program potrafi, okej? Kurde, wybroniłem cię, Gaugan. Naprawdę cię wybroniłem mocną ręką. Ej, to jest ładne. To jest dobre. O, powiedzmy, że trochę ośnieżone są w tle. Nic więcej z tym niestety nie zrobimy. Mam nadzieję, że wam się to podoba. I cóż, lecimy z następnym obrazem, który będzie w klimatach zimowych. I mam nadzieję, że ten w klimatach zimowych nie będą się przerabiać, że wyjdzie on perfekcyjnie od A do Z. Ale to jest dobre. Odświeżamy program i cyk, to jest nasz drugi obraz zimowy, klimaty znowu górskie, trochę drzew, tu będzie już, podejrzewam, bardziej w punkt. Ja tu mogę w ogóle, zobaczcie, że jest upload landscape image. Zobaczcie, że tu mogę wrzucić cały obraz jakby landscape'a, bo jeżeli ja mogę zaaplikować to i to będzie jako filtr upload. Kurde, czemu ja nie wiedziałem o tym wcześniej, jak to rysowałem? Zaaplikujmy jeszcze ten, poczekajcie. Mamy to, za chwila. Jeb, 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 nawet tak totalnie z dupy, żeby tylko zobaczyć, czy to naprawdę coś daje, bo jeżeli to coś daje, to właśnie odkryłem, kurczę, sekret naszego niepowodzenia wcześniejszego, naprawdę, nie? Okej, czyli to daje naprawdę dużo. Słuchajcie, no to teraz to się zaskoczyłem. Nie sądziłem, że można dawać swoje filtry, ja kompletnie nie widziałem tych klawiszy wcześniej. Dobra, no to to nam dużo zmienia, słuchajcie. To nam naprawdę dużo zmienia. Teraz mogę sobie dać sens, patrzcie tutaj i powinno być lepiej. No to teraz to ja rozumiem, no kurde, no to kurde, słuchajcie, no to ja pierniczę.
To teraz możemy rysować ten zimowy, no kurczę, tak to można. Szkoda, bo zobaczcie, że to powinno się robić tak fajnie, a niestety robi nam całą górę na biało i tyle. Więc śnieg na górach niestety nie domaga. Mam odświeżony, mam nasz drugi obraz zimowy wklejony i nawet nie potrzebuję wglądu na telefon, bo mam tutaj ten obraz w okienku. Jej, jak to jest dobra. Nowa era po prostu robienia w gałganie, serio. A właśnie, bo zobaczcie, że landscape to jest jako chyba ziemia, jako inna część, w sensie wiecie, o co chodzi, że to jest jako inna tekstura zupełnie. To jak zrobić ośnieżone góry wtedy, ej? Dodalibyśmy ziemię, właśnie, gdybyśmy dodali ziemię na ziemię, to te góry pewnie będą ośnieżone same z siebie. I wydaje mi się, że to tak właśnie działa, więc jak tam mieliśmy trawę, a z tyłu były ośnieżone góry, to tego w gałganie nie zrobimy. Tak teraz sobie na logikę biorę. Mamy domek z drewna, Nie! Jak dodam tutaj snowa na ten daszek, to nam wypierniczy cały, nie? Więc dobra, lecimy teraz z drzewami. Ja kciuki trzymam, tu na razie krzaków nie dodaję, możemy tutaj dodać jednego krzaka, zobaczcie. Aj, odznaczone jakkolwiek i mam nadzieję, że się tutaj nie zleją nam teksturki. Tu, tu, no dobra, dodajmy to, po prostu to dodajmy, zobaczmy, co się stanie, okej? <clears throat> Dobra, renderuję to, ja zamykam oczy, trzymam kciuki. I co? The segmentation mask may contain unsupported labels. Przecież tam jest wszystko, co macie tutaj, no. Dobra, muszę wyrenderować kimś kurde standardowym. Ale jestem zły, no dobra. Ten wygląda najbardziej podobnie, co nie? Jest szarawy, zobaczmy. No nie mów, że mi tego nie wyrenderuje. Gaugan, litości, naprawdę. Ja to sobie zapiszę w razie czego. No jak na złość, czemu nic nie działa, jak ma działać? Boże, jakie te programy są złe. Odświeżmy to. Ja tu mogę wrzucić landscape nasz. Nie no, świetnie wrzuciło, powiem wam. Szczególnie ten tutaj T-Rex, Tyrannosaur Rex, który tu się umiejscowił, jest genialny. Może to wyrenderujmy i stworzy nam arcydzieło. Kto wie? Serio, kto? Nie no, widzę w tym wnętrze mojej duszy. Rozpiera mnie od środka, po prostu. O! Lasy, to są amazońskie lasy. Widzicie tę czerwień, rozcięcie. To pokazuje. I trochę wygląda jak mapa kur... Europe Universal, ale jaja. Dobra, słuchajcie, ostatni raz, naprawdę, z zupełną powagą. Tu robimy jeszcze mniejsze drzewo. Tam robimy kilka drzew. Cyk, cyk. Już teraz już mam naprawdę wszystko gdzieś. Cyk, cyk. Włączam się tryb paspartu. Tu był krzak. Tu był ten dom, ale go nie będzie już. Nigdy więcej go nie będzie. Trudno. Clouds. Czemu jak rysuję drugi raz, to mi idzie tak szybko? Ja pierniczę, ja normalnie jestem urodzonym malarzem. Cyk, cyk. Renderuj. No nie jest kurde źle! Dobra, czekajcie, aż się oplułem. No nie jest naprawdę nie jest źle. Tylko to zmieniamy, to nie może być C. To ma być. I zobaczmy teraz. Wyrenderuj mi to teraz. Powinno być zamrożone. Nawet wodospad jak ładnie. No i to jest coś, o co walczyłem, słuchajcie. No to jest naprawdę bardzo ładny obraz. Porenderujmy jeszcze troszkę, już teraz to mi wszystko jedno, naprawdę. Ale ładne. Więcej kolorów, więcej.
Kolorów, ależ to jest piękne. Chyba mamy miniaturkę, koledzy moi najdrożsi koleżanki. Poczekajcie, ło. Gaugan mnie nienawidzi. No i się zesrało, nie? Ale było przez chwilę pięknie, widzieliście wodospady. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Dużo dzisiaj po prostu przeciwności losu, dużo kłód pod nogami i tak dalej, ale no jest to naprawdę coś ładnego, podoba mi się. Szkoda, że to drzewo się to tak wykrzaczyło, ale ogólnie ma to problem z drzewami, szkoda. No i ten fog tam wszystko zesrał, nie wiem, nie mam pojęcia czemu po kilku renderach ten program nagle jest totalnym gównem. Poza tym jest naprawdę, naprawdę spoko. Tu coś się... Aha, bo to też są mountainy, czekaj, to miał być snow. Nie! No czemu ty to robisz? Ostatni render, zobaczmy, co nam z tego wyjdzie. Czy River tutaj zmieni cokolwiek? <laughs> Nie zmieniło. Tam mamy jeszcze skocznię narciarską dla Małysza, <laughs> więc wszystko mi się jedno. Dzięki wam piękne za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek jakkolwiek wam się podobał i cóż, mam nadzieję, że te obrazy... Ten pierwszy był ładny, jeżeli go przerobiłem, chociaż tutaj ten z wodospadami również był dosyć dobry. Jeżeli seria wam się podoba, zostawcie łapkę w górę, piszcie, co mam namalować, co mam przetestować na Gauganie w następnym odcinku. Nie robiliśmy tutaj za dużo przygód z fantasy, typu jakieś golemy, smoki i tak dalej. Tekstur jest sporo, więc myślę, że moglibyśmy coś kombinować. Może jakąś grotę Smauga albo coś takiego. Możemy się tym pobawić. Tutaj jest jeszcze cała sekcja building, bridge, fence, house, platform, więc możemy to zrobić wszystko. Możemy tutaj prawdopodobnie zrobić też miasto z Fortnite'a, więc wasza wola! Zostawiam was ze skocznią zakopanym. Ja byłem Prozure, wy byliście wy. Jeżeli wam się podobają odcinki, jeżeli chcecie więcej takiego kontentu, to zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem i cóż, widzimy się w każdy wtorek, czwartek i sobotę o godzinie 16:30. Cześć!